No sytuacja jest taka, że no ten Gothic Remake jaki jest, każdy widział. Na obecnym etapie my jesteśmy po tak naprawdę 5 latach pracy tego remake'a. Każdy kolejny materiał, który pokazuje Alkimia, jest coraz gorszy. Ale najciekawsze jest to, jak cały czas zmienia się zdanie ludzi, którzy się na ten temat wypowiadają. No w 2023 przeczytaliśmy artykuły, gdzie no dziennikarze zachwalali ten remake, mówili, że świetnie rokuje, bardzo dobrze to wygląda. W momencie, w którym my dostaliśmy do ogrania Nyras demo, no to nagle zdanie wszystkich na temat tego Gothica się zmieniło i nagle są błędy i to jest pytanie, które ja zaczynam zadawać. O chodzi z tymi wszystkimi dziennikarzami? Wychodzi na to, że jeżeli oni sami mają wytworzyć swoje jakieś zdanie, to nie mają wystarczająco dużej wiedzy na ten temat i kierują się populistycznymi tytułami. I dopiero potem, gdy ktoś inny ma możliwość zweryfikowania tego w pełni, no to wychodzi, że totalne bzdury.